Siemka, piękny dzień dzisiaj. Już mamy dwadzieścia stopni, jest koło jedenastej. Gołąbki po kąpieli. Jeszcze się niektóre kąpią. Większość już się wykąpała. Tu są samiczki same. Samiczki. A tu mamy panów. O, jeszcze się kawalerowie niektórzy kąpią. Większość już wykąpana. Taki krótki filmik z kąpieli ozdobnych. Później damy kąpiel pocztowym. Może się uda coś nagrać. Pozdrawiam. Cześć.